Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę dla Was robiła sałatkę. A z czym to będzie sałatka? Z brokułem. Ja już mam tutaj brokuł ugotowany. Pamiętajcie, żeby brokuł ugotować z dodatkiem jednej łyżeczki cukru i po ugotowaniu, żeby go przeleć od razu zimną wodą. Wtedy on nie straci tego zielonego kolorku. A więc zaczynajmy teraz. Brokuła sobie teraz pokroimy na mniejsze cząstki. Do brokuła dodaję makaron. Ja mam tutaj takie malutkie muszelki już ugotowane. I będziemy kroić szynkę. Szynkę kroimy w kosteczkę. Teraz kolej na ser żółty. Również kroimy w kosteczkę. Pieczarki, ja mam tutaj kilka sztuk konserwowych. Kolejny składnik, który będę kroiła, jest to cebula czerwona. Teraz sobie pokroimy jajka. Ostatni składnik, który będę kroiła, jest to szczypiorek. Teraz sobie wszystko wymieszamy.
Teraz jeszcze sobie doprawimy do smaku solą i odrobiną pieprzu. Ponownie wymieszamy i bierzemy się za sos. A więc tak, tutaj mamy jogurt naturalny, majonez i musztardę. I razem mieszamy do połączenia się składników. I teraz wylewamy do naszej sałatki. I mieszamy do połączenia się składników. Sałatkę mamy gotową, tak się prezentuje. A więc kochani, jeśli Wam się podobał pomysł na tą sałatkę, działajcie, życzę smacznego i do zobaczenia.